Cześć! W dzisiejszym materiale obiecany temat, czyli moje żywienie na redukcji. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować mój dzień deficytowy, a więc dzień, w którym jem zdecydowanie mniej. Czy on jest taki dla mnie ciężki? Czy ja się na nim męczę? Czy to jest dla mnie katorga? Zobaczcie sami, jak to wygląda. Każdego dnia, bez względu na wszystko, wstaję o czwartej trzydzieści rano i idę biegać. Nie no, co wy, żartowałem. Gdzie taki leń jak ja wstawałby rano i biegał? Nie ma szans, ja przekręcam się na drugi bok i dalej śpię. Tak naprawdę wstaję zwykle około godziny dziewiątej, dziesiątej, czasem nawet jedenastej. Jest to spowodowane tym, że zwykle pracuję wieczorami, a nawet w nocy, szczególnie jeśli chodzi o kwestię rozpisywania jakichś diet czy pisania książek, to właśnie te godziny wieczorne, nocne, kiedy jest najwięcej ciszy, spokoju. No, przy małym dziecku to jednak nie jest łatwo taką ciszę i spokój, więc te godziny wieczorno-nocne są dla mnie dosyć komfortowe, jeśli chodzi o pracę, więc siedzę dłużej, natomiast śpię właśnie do godziny dziesiątej, czasami nawet jedenastej. W związku z tym mój pierwszy posiłek jest dość późno, bo jest jakąś godzinę, dwie po wstaniu. Zwykle jest on między godziną dwunastą a trzynastą. I śniadanie zazwyczaj, jeśli to można nazwać śniadaniem, no, późne śniadanie, zaczynam od posiłku słodkiego, a następne posiłki są już słone i zakończam dzień też słodką kolacją.
Mój pierwszy posiłek to popularny przepis z książki dwa X M dwa zero, czyli odżywka plus makaron z prażonymi jabłkami. Ja stosuję odżywkę na bazie białek wołowych, po prostu ciężko trawię białka kazeinowe czy serwatkowe, ale możecie użyć dowolną odżywkę wysokobiałkową. Do przygotowania mojego posiłku korzystam z makaronu, który gotuję dzień wcześniej czy dwa dni wcześniej. Po prostu gotuję sobie tego makaronu no, taką ilość, która mi wystarczy na trzy cztery śniadania. Do tego dokładam piętnaście do dwudziestu gram orzechów, różnych orzechów, czy pestek dyni, pestek słonecznika albo miksu tego wszystkiego.
Dorzucam też trochę rodzynek, ale to dosłownie kilka na smak. I do tego oczywiście prażone jabłko. Albo sam je prażę, albo jeśli mi się nie chce, no to korzystam z takich gotowych prażonych jabłek z cukrem z, ze słoika, które dostaniecie w niemalże każdym sklepie spożywczym. Ze względu na to, że makaron miałem już przygotowany, to tak naprawdę całość przygotowania tego posiłku trwała, nie wiem, trzy cztery minuty. Posiłek drugi i trzeci robię jednocześnie. Jeden zjadam w momencie przygotowania, drugi jest, można powiedzieć, na wynos, jeśli gdzieś wychodzę. Ta druga miska może się wydaje mała, ale ona jest dosyć spora, po prostu stoi dalej. Posiłek ten składa się z ciecierzycy gotowanej. Oczywiście ciecierzyca też była ugotowana kilka dni wcześniej, więc jest ona dla mnie gotowym produktem. Można też skorzystać z takiej gotowej, konserwowej ciecierzycy gotowanej ze słoika. Do tego trochę soli do smaku, olej lniany. Wszystkie gramatury będziecie mieć podane na ekranie i kaloryczność też. I tutaj kurczak w curry, smażony beztłuszczowo na dobrej jakości patelni. Kurczak też jest oczywiście zrobiony dzień albo dwa dni wcześniej. Zwykle też ilość mięsa, jaką przygotowuję na raz, to jest no, przynajmniej osiemset gram, jeśli nie kilogram. I potem właśnie mam na dwa trzy dni, czasem nawet na cztery. Do tego dochodzą różnego typu warzywa. Bardzo często korzystam, że tak powiem, z resztek, których nie zje moje dziecko. Natomiast jeśli jest mało, no to dokrawam sobie jeszcze swoje jakieś warzywa. Zwykle jest to papryka, czy ogórek, pomidor. Fajnym rozwiązaniem takim smakowym są ogórki konserwowe w occie, popularne korniszonki. Dodatkowo tutaj jest bułka, bułka, w zasadzie pół bułki na posiłek, tutaj dopełnia mi tą część węglowodanową. I odrobina keczupu, tak naprawdę tylko kwestie smaku, no chyba że jeszcze jakieś tam niewielkiej ilości likopenu dla zdrowia. No i oczywiście do posiłków i między posiłkami napoje zero. Oprócz napoi zero piję też wodę, zwykle jest to woda lekko gazowana. Staram się pić jednak w ciągu dnia więcej wody niż, niż napojów zero. Oprócz napojów zero mm, piję przynajmniej jedną, czasami nawet dwie kawy dziennie. To są czarne kawy, bez żadnych dodatków, bez cukru, bez mleka. Takie się nauczyłem pić, takie mi obecnie smakują. No i jednak ta dodatkowa dawka kofeiny sprawia, że nie jestem jakiś tam specjalnie zamulony na tej redukcji, tylko mam nieco więcej energii.
Jeszcze, dużo chcę. Dobra, zajrzymy, zobaczymy, ile tam jest. No, chyba już wystarczy. No, wyłącz.
Albo nie
Dobrze, zrobisz tacie serduszko. Ostatni posiłek ponownie na słodko. To są serki skyr plus jakieś moje ulubione płatki śniadaniowe, chociaż staram się wybierać takie, które będą miały dość dużo tych mąk pełnoziarnistych, plus orzechy. Części błonnikowej tutaj można powiedzieć, że nie ma, ale staram się, żeby tych warzyw czy owoców było jak najwięcej w poprzednich posiłkach. No dzisiaj akurat tak wyszło, że, że tych warzyw było trochę za mało, ale no wierzcie mi, że, że zwykle w tym moim posiłku drugim, trzecim tych warzyw jest naprawdę, naprawdę dużo. Te słodkie posiłki są dla mnie na tyle słodkie, wręcz trochę mulące, że po prostu dzięki nim ja w ciągu dnia czy wieczorem już nie mam za bardzo ochoty, żeby dojeść coś dodatkowo na słodko. No, są po prostu dla mnie w zupełności wystarczające. Moje kubki smakowe, które domagają się słodkiego, są w pełni usatysfakcjonowane i dzięki temu ten dzień deficytowy no, nie jest jakiś tam dla mnie uciążliwy i nie brakuje mi w nim specjalnie niczego.
Nieodłącznym elementem mojego każdego dnia deficytowego są spacery, a tak naprawdę chodzi o wyrabianie kroków. Aktualnie robię mniej więcej sześć, osiem, maksymalnie dziesięć tysięcy kroków na, na dobę. E, oczywiście spacery staram się wykorzystywać nie tylko do wyrabiania tej aktywności fizycznej, którą sobie nadałem, ale też właśnie do jakichś produktywnych rzeczy. Staram się wtedy albo przeprowadzać jakąś konsultację, albo słuchać jakichś wartościowych materiałów, choćby z YouTube'a. Jeśli nie ma dobrej pogody, nie ma warunków do zrobienia spaceru, to czasem zastępuję je jakąś mniejszą aktywnością w domu, czy to sprzątaniem, czy właśnie to, co teraz widzicie, czyli wchodzeniem na schody. Staram się utrzymywać takie tempo, niektórzy mówią na to dziadek mode, czyli tempo, przy którym no, ten puls nie, nie, nie wzrasta za bardzo. Ja też nie jestem przy tym za bardzo spocony. Raczej to ma być zbliżone właśnie do aktywności podobnej jak spacer, więc nie jest to jakiś tam wysiłek o wysokiej intensywności. No i w trakcie tego chodzenia po tych schodach też staram się wykorzystywać ten czas na, a to na jakąś rozrywkę, oglądać coś właśnie w internecie czy w YouTubie, czy też może mi to służyć do pracy i też mogę prowadzić w trakcie konsultacje telefoniczne.
Nie wiem, czy już coś po mnie widać, ale redukcja postępuje i postępuje zgodnie z planem. Myślę, że w dużej mierze jest to dzięki Wam, bo to, że się gdzieś tam przed Wami zobowiązałem, sprawia, że jeszcze bardziej chce mi się trzymać tej diety, jeszcze bardziej chcę realizować ten plan i chcę osiągnąć ten sukces. Zobaczcie moją aktualną tabelę, jakie postępy robię, jak to wygląda właśnie w pomiarach w obwodzie pasa i w, na wadze. Tutaj widzicie kolejne tygodnie. I jak na razie program pokazuje, że wszystko idzie zgodnie z planem. Powiem Wam, że kurczę, to jest chyba moja najlepsza redukcja i nie pamiętam, kiedy ostatni raz zrobiłem tak dobre postępy w tak krótkim czasie i ogólnie tak dobrze mi szło. Jak mogliście się przekonać, ten mój dzień deficytowy, a więc ten najgorszy dzień w tygodniu, no nie jest chyba taki najgorszy. Tego jedzenia jest całkiem sporo. Posiłki są dosyć duże, sycące. Przede wszystkim dla mnie bardzo smaczne, dające mi sporo przyjemności. Natomiast jeśli chodzi o aktywność fizyczną, no nie ma jej za wiele. Nie jest jakiejś tam wysokiej intensywności, nie męczy mnie za bardzo. Jestem w stanie w trakcie jeszcze pracować albo mieć jakiś relaks, choćby ze spaceru czy z oglądania jakichś filmików na YouTubie. Więc no jest to całkiem przyjemne życie, całkiem wygodne życie. Oby tak to wszystko szło dalej. Te dni deficytowe, naprawdę jestem z nich zadowolony. Aha, no może jeszcze powiem, ile mam tych dni deficytowych w tygodniu. Aktualnie są to cztery dni deficytowe, czasami pięć dni deficytowych. Natomiast jeśli chodzi o ilość posiłków, no to tak jak widzieliście, są to cztery posiłki, każdy po pięćset dwadzieścia pięć kalorii. Jeśli chodzi o sam schemat, jest to coś pomiędzy moim programem Biturbo a programem dwa X M E. To by było tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Następny chciałbym poświęcić mojemu dniu obfitemu, dniu ładowania, dniu, w którym przyjemności z jedzenia jest zdecydowanie więcej, ale też dniu, w którym pojawia się dodatkowa, intensywniejsza aktywność fizyczna, czyli mój trening siłowy. W takim razie do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!